Od października w sklepach można by było girlandy trzepać. Reklama taka od zawsze. A ja śpiewam i patrzę. Idą święta, idą święta, kurteczka już rozpięta. Kolejny raz śniegu nie ma, jeśli tak, to nie zima. Mm, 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 mm. Mikołajki już minęły, przez szkołę zniknęły, nauka, praca, my czekamy. Mm, aż se ferie pogramy. Mm, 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 mm. Idą święta, idą święta. Sytuacja jest napięta. Awantury, kłótnie, fochy. Mm, mm, mm. Na święta jestem gotowy. Mm, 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 mm. Zdalne męczą całkowicie. Przygotowany należycie. Chcę odpoczynku i spokoju. Mm, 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 mm. Proszę wyjście z pokoju. Mm, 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 mm. Idą święta, idą święta. Twoja twarz uśmiechnięta. Pokonać strach. Mm, mm, mm. Przygotuj piach. Mm, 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 mm. Magia świąt do mnie dociera. Szkoła to jedyne, co mi doskwiera. Jestem sobie sam, mm, mm, mm. Sobie radę dam. Mm, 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 mm. Mm, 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 Idą święta, idą święta, ta piosenka rozpoczęta. Śpiewam se tak, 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 tak i tak będzie z tego mak. Mm, idą święta, idą święta, influencer na prezenty zerka. Po co mu to? Mm, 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 lepiej spędzić czas z rodziną. Heja ho, heja ho, heja ho.